Witajcie moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś sprzedajemy wodę. Sell the Water Tycoon. Zobaczmy, uruchom fabrykę za darmo, nie ma sprawy, już się robi szefie. Okej, mamy pieniążki jakieś, nie mamy jeszcze, ale bingo. Dobra, weź chemikalia. Chemikalia i woda. Trochę sus, widzowie. Ale dobra. Ale dobra. Mieszamy składniki. Okej. To chyba woda nie będzie, widzowie. Ewidentnie. Ale zobaczmy, no. Dobra, zbieramy wodę. A, bo to jest radioaktywna. No i co z nią musimy zrobić? Przynieść kubek każdemu na ulicy, chętnie go kupi. No siema. Sprzedaj. O, piątkę zrobiliśmy. No dobra, czyli już mi się zaczyna tutaj podobać. Okej, to idziemy pozbierać chemikalia, <laughs> widzowie. Będzie więcej niż jeden? Nie. Dobra. To nam tutaj jeszcze dają. Pracownicy, no dobra, to jeszcze tutaj weźmiemy te chemikalia. Dobra. To robimy. Okej. Niech też pracuje. Dobra. I tak to się żyje, nie? Się robi się wodę, fajnie robi się. Sprzedaj 5, aby móc się rozwijać, nie ma sprawy. Dobra, ile mogę wszystkie zabrać? O, spoko. Dobra, sprzedaj. Plus 20, okej. Teraz tak, mamy 5 wody, rozwiń. O, to nieźle. Dobra, kupimy pracownika na pewno. Dobra, chemikalia, ponosimy im trochę. Dobra, tu zrobimy, żeby mogli pracować. Okej. Pozbieramy trochę, bo tutaj tak 15 na następnego. A, bo mamy pieniądze na to. Okej, dobra, to wy tam pracujcie.
Co to jest za 50? O, ziomuś to po to będzie chodził. No dobra, to spoko. To idziemy to sprzedać. Jakiś biegnie. Forfocel, siemano. 15, okej. Co tu następne? 40. Pasywne pieniądze. O, to mi się podoba. Nie trzeba będzie tutaj aż tak pracować. A sianko będzie nam lecieć. Idziemy, sprzedamy to. Wow, ała. <laughs> Co wie? No dobra. Zbierz pieniądze. Znalazłem 2 dolary. Wow. <laughs> Okej, dobra, mamy 10 wody. Tu trzeba 20 na udekorowanie. Dobra, ja ziomkowi też pomogę, nie? Bo coś mu słabo to idzie. Jakoś niezbyt szybko to robi. Ja pomogę. Pomożemy. Dobra, bierzemy wodę. Sprzedajemy. 65 mamy. Okej, wszystko bardzo drogie. Ale no nic. Trzeba troszkę się natrudzić, jak to mówią, co nie? Piwnica. Okej. Same takie rzeczy. O, idziemy. <laughs> Ale latają. <laughs> Nieźle. Dobra, idziemy mu też znowu pomóc trochę jeszcze. Okej. Tutaj nam ziomeczek też pieniążki farmi. Zobaczmy, ile on w ogóle nam daje. Chyba 2. Ale zobaczymy. Plus 7. O! To sporo, no. Okej. Wody mamy już 16 sprzedanej chyba, albo zrobionej. Nie wiem, zaraz zobaczymy. O, nie, sprzedanej. Okej. 20 możemy użyć. Udekorowanie. No i ładnie, patrzcie, jak super to wygląda już. Okej, na 40 wody będziemy mogli coś tutaj jeszcze zrobić. Tu jakieś ulepszonka, irytująca roślina na 37. No okej, no jest jak jest, nie widzowie, no. Tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o początek gry.
No zróbmy tak, bo też nie będę tutaj was trzymał powiedzmy 7 <laughs> godzin, żebym to wszystko odblokował wam i pokazał, jak to wygląda. Więc robimy sobie jak zwykle małe cięcie i widzimy się za chwilkę. Witajcie, moi kochani, po przerwie. Już wam tutaj pokazuję, nie mamy jeszcze wszystkiego, bo no ho, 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 tutaj do odblokowywania, moi drodzy, no multum, multum rzeczy. Pokażę wam tak, patrzcie. Tutaj właśnie <laughs> sobie możemy zostać uderzeni przez auta. Co to nam daje? Już wam mówię. Mamy tutaj takiego gagatka. Agent do spraw oszustw ubezpieczeniowych. Klikamy i zarabiamy za to, że nas auto potrąciło. Co tutaj mamy dalej? Stanowisko numer 1. Tak to tutaj wygląda. Stanowisko numer 2. Oczywiście tutaj woda jest zbierana. Tutaj pani sobie pracuje. Stanowisko numer 3, pani pracująca. Tutaj jest stanowisko numer 3. Też sobie pracują. Tutaj mamy takie dwa wielkie, jakby to nazwać, zbiorniki wodne może. Dają nam wodę, więc też nie musimy co chwilę latać i sprzedawać tą wodę. No i tak musimy, bo musimy zarabiać pieniążki, prawda? Aczkolwiek tą wodę zarabiamy też pasywnie. Jeżeli chodzi, co tu jeszcze jest ciekawego, mamy taki komputerek, proszę bardzo, gotowy do obliczenia, możemy sobie wziąć, odbierzemy to. Będziemy mieli już 11. Tutaj mamy taki komputerek z ulepszeniami. Jeżeli sobie go otworzymy, możemy za te komputerki kupić, że na przykład pracownicy szybciej pracują, bądź maksymalnie ile wody możemy zebrać w tym właśnie magazynku tutaj wodnym, albo na przykład ile materiałów możemy bezpośrednio na przykład do takiego pojemniczka wrzucić. Odblokowałem tutaj też taki pokoik. Tutaj budujemy rakietę, żeby odlecieć z tej gry po prostu, wydaje mi się. Tego jeszcze nie przeszedłem niestety, gdyż drugie piętro wygląda tak. Mamy właśnie te części rakietowe. Co chwilkę pasywnie dostajemy właśnie te rakietki. Tutaj fakt faktem, no widzicie, możemy zaraz sobie odblokować, bo już nam troszeczkę brakuje tylko właśnie tą fabrykę rakiet 2. Mamy tutaj chemikalia, mamy tutaj właśnie mega waternownik, to pewnie zapewne będzie, żeby znowu dostawać więcej wody, taki właśnie automatyczny, pasywny, automatyczny generator chipów. I mamy uciekinier podatkowy, więc spodziewam się, że tutaj również będziemy zarabiać pieniążki.
No, powiem szczerze tak, długo by się tutaj grało, rządź planetą za 1 bilion nierealny na ten moment. Byśmy musieli naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić. Spodziewam się, że pewnie w pewnym momencie byśmy kupili to za Robuxy. To by to dało. Ale no my nie kupujemy, jak dobrze wiecie. No chyba, że to jakaś inna gra, Rivalsy czy coś. Aczkolwiek w tym momencie tak to tutaj wygląda. Tak się prezentuje mój salon wodowy, wodniczy. No, tam gdzie Mateusz produkuje wodę. Tak czy inaczej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie do końca. I oczywiście wy klasycznie. Sub, like, dzwoneczek. No i widzimy się w następnych odcineczkach. Pa, pa, pa!